Odwieczny dylemat. Łączność krytyczna staje się coraz bardziej priorytetowa, ale dostępne spektrum częstotliwości jest ograniczone. Technologia TDMA umożliwia podział fizycznego kanału 12,5 kHz na dwa logiczne, dając większą pojemność dla użytkowników i mniejsze zapotrzebowanie na infrastrukturę. Pseudo-trunking, opatentowana technologia Hytery, pozwala radiu skanować szczeliny na przemienniku i dynamicznie wybierać dostępny slot na połączenie. Mniej czekania dla użytkowników porównując do systemów z na stałe przydzieloną szczeliną. Jest tak, ponieważ obie szczeliny są współdzielone dynamicznie. W typowym systemie, gdzie używa się kilku przemienników w pojedynczej strefie, często wybrane przemienniki są w 100% zajęte, gdy pozostałe są bezczynne. I tu pojawia się cyfrowy trunking Hytera XPT. Więc jak to działa? System XPT rozsyła informacje o dostępnych kanałach na każdy z przemienników, aby każdy z użytkowników miał zagwarantowany kanał do wykonania połączenia. W XPT grupy użytkowników są przydzielane do tzw. domowego przemiennika. Kiedy domowy przemiennik jest dostępny, będzie on obsługiwał wszystkie połączenia. Kiedy domowy przemiennik jest zajęty, system XPT automatycznie i dynamicznie przydzieli inny, wolny przemiennik, który tymczasowo zapewni zasoby, aby wykonać połączenie. Kiedy domowy przemiennik będzie wolny, radiotelefony automatycznie przełączą się z powrotem na niego. Proces jest powtarzany przez system, aby zapewnić natychmiastową łączność bez przerw i sygnału zajętości. W całym procesie nie jest potrzebny wydzielony kanał kontrolny. Kiedy radio inicjuje połączenie grupowe lub ogólne z grupami na innym przemienniku, radiotelefony odbierające przejdą na przemiennik, z którego nadeszło połączenie, tym samym zwalniając zasoby na dotychczasowym przemienniku. Jednostrefowy system XPT obsługuje do 8 nośnych i 16 połączeń jednocześnie. System zaprojektowany, aby rosnąć wraz z potrzebami użytkownika. Jak uruchomić system XPT? Po pierwsze, zaktualizuj przemienniki RD985S i radiotelefony Hytera DMR. Po drugie, połącz przemienniki przy użyciu switcha IP. Po trzecie, zaktualizuj licencję w przemiennikach i skonfiguruj radiotelefony. Te trzy kroki umożliwiają bardzo szybkie uruchomienie cyfrowego trunkingu Hytera XPT.
Hytera XPT zapewnia dwustopniową ochronę w przypadku awarii. Jeśli jeden lub więcej przemienników ulegnie awarii, system będzie dalej działał w trybie trunkingowym. Jeśli zawiedzie switch IP, przemienniki zaczną pracować w konwencjonalnym trybie DMR. Hytera XPT wspiera wszystkie typy połączeń głosowych, funkcje rozszerzone, przesyłanie danych i funkcje dyspozytorskie. XPT jest standardowo obsługiwany przez radiotelefony z serii PD6, PD7, MD6 i MD7. Hytera XPT jest w stanie sprostać zwiększającemu się zapotrzebowaniu na pojemność systemu, zapewniając jego szybką i łatwą rozbudowę przy jednoczesnej redukcji kosztów posiadania. Nie można zapomnieć o braku kanału kontrolnego. Cyfrowy trunking Hytera XPT. Thinking outside of the box to bring a solution all in one box.